Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś piątek, dwudziestego czwartego kwietnia, kolejny czat. Mam nadzieję, że wszyscy w zdrowiu funkcjonujemy w Szczecinie i czekamy na to, aż ta pandemia się szczęśliwie zakończy. Dziś mamy nowe fakty, nowe informacje związane przede wszystkim z edukacją, ale o tym za chwilę. Mnóstwo pytań trafia do mnie w sprawie wyborów i przekazywania danych naszych mieszkańców Poczcie Polskiej. Pragnę zapewnić, że żadne dane nie zostaną przekazane, jeżeli nie będziemy mieli pewni, nie będziemy mieli pewności w mieście, że jest to zgodne z obowiązującym prawem. I tutaj zawsze postępujemy w sposób legalny i tego się będziemy trzymali. Chcę powiedzieć, że nikt nas do tej pory nie zwolnił z obowiązku przeprowadzenia tradycyjnych wyborów, dlatego te procedury idą niejako równolegle i, i tutaj są przygotowywane lokale, dokonujemy zakupu długopisów w najbliższym czasie, więc, więc są to działania, które, które nie zostały przez nikogo do tej pory odwołane. Ale oczywiście stan prawny może się tutaj zmieniać, będziemy to na bieżąco analizowali i e, oczywiście będziemy się zachować zgodnie z obowiązującym prawem, dlatego że do takiego przestrzegania prezydenta miasta i wszystkich urzędników w mieście zobowiązują stosowne ustawy i ponosimy za to również odpowiedzialność personalną. Dziś odbyła się konferencja w sprawie edukacji. Wiemy już, że szkoły, żłobki, przedszkola, uczelnie pozostaną zamknięte do dwudziestego czwartego maja, co najmniej do tej daty. Wiemy, że matura odbędzie się pomiędzy ósmym a dwudziestym dziewiątym czerwca bez egzaminów ustnych, a więc tylko egzaminy pisemne, te, które są brane pod uwagę przy rekrutacji na studia. Egzamin ósmoklasisty szesnastego osiemnastego czerwca, egzaminy zawodowe potwierdzające kwalifikacje zawodowe między siedemnastym a dwudziestym ósmym sierpnia. Dodatkowe egzaminy dla osób, które nie mogły przystąpić, nie mogły przystąpić w wyznaczonym terminie do matur, będą na początku lipca. Wyniki matur do jedenastego sierpnia, co oczywiście skróci nieco proces rekrutacji na uczelnie wyższe. No ale mam nadzieję, że szkoły sobie wyższe z tym doskonale poradzą. Poprawkowe egzaminy na początku września. No i jest szansa, że od pierwszego października nasi maturzyści będą mogli być szczęśliwymi studentami pierwszego roku na uczelniach.
Trochę statystyki. Jesteśmy w trakcie dystrybucji maseczek dla mieszkańców. Przypomnę, że rozpoczęliśmy tę dystrybucję w pierwszej kolejności dla osób, dla seniorów. To było siedemdziesiąt pięć plus, w tej chwili jest to sześćdziesiąt pięć plus. Wszyscy, którzy potrzebują maseczek, poza tym, a i nawet w tym, w tym przedziale wiekowym, mogą się zgłaszać do Centrum Seniora. Tam jest koordynacja tego procesu, pomaga nam w tym bardzo wiele osób. Dziękuję wszystkim, którzy szyją te maseczki dla nas, tym, którzy je roznoszą. To są również pracownicy strefy płatnego parkowania, wolontariusze, trochę nam pomaga Straż Miejska. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. E, oczywiście ten proces będzie kontynuowany i będziemy sukcesywnie nabywać kolejne maseczki albo będziemy nabywać materiały, z których będą one szyte. Jeżeli chodzi o naszych przedsiębiorców, to do tej pory wpłynęło pięćdziesiąt siedem wniosków o odroczenie podatku od nieruchomości, a także trzysta dwadzieścia jeden wniosków dotyczących czynszów. No, tych wniosków rzeczywiście, jeżeli chodzi o podatek, jest niewiele, biorąc pod uwagę skalę całego miasta. Jeżeli chodzi o czynsze, no to jest to około trzydzieści procent wszystkich osób, które wynajmują od nas lokale, więc ta grupa już jest spora. Jak wiemy, edukacja, lekcje odbywają się za pomocą internetu i różnych instrumentów i narzędzi, które są tam dostępne, więc udało nam się też zakupić parędziesiąt laptopów dla szczecińskich i młodzieży szczecińskich dzieci, a także około dwustu zestawów sprzętu komputerowego zostało nam podarowanych przez szczecińskie firmy i trafiły te zestawy do tych dzieci za pośrednictwem dyrektorów szkół, które no nie miały takiego sprzętu. Często w domu jest jeden komputer, dwójka, czasem trójka dzieci, więc żeby każdy miał swój, mógł spokojnie uczestniczyć w zajęciach, ten sprzęt był rozdysponowywany. Także dziękujemy wszystkim firmom, które się zaangażowały w ten proces. Gdyby ktoś jeszcze się pojawił, to oczywiście chętnie takie wsparcie przyjmiemy. dwieście zestawów plus parędziesiąt naszych to jest ponad dziesięć klas, gdyby tak policzyć statystycznie, w pełni wyposażonych, więc jest to naprawdę duża, duża grupa. Jeżeli chodzi o fundusz pożyczkowy, który, przypomnę, jest w kwocie dziesięć milionów złotych, przewidziany na gotówkowe pożyczki dla naszych przedsiębiorców, to wpłynęło do tej pory piętnaście wniosków na około jeden milion złotych. Przygotowaliśmy też mieszkania dla medyków i miejsca w hotelach dzięki właścicielom hoteli, którym też bardzo dziękujemy za wsparcie. Na dziś korzysta dziewiętnastu medyków z tych noclegów, więc mamy jeszcze sporą bazę do wykorzystania, jeżeli takie potrzeby się w Szczecińskiej Służbie Zdrowia pojawią. Dotyczy to, przypomnę, nie tylko lekarzy, ale także pielęgniarek, ratowników medycznych, laborantów. Też pewne możliwości przygotowujemy dla pracowników naszych domów pomocy społecznej. Jeżeli chodzi o artystów, to zakończył się nabór wniosków na stypendia twórcze. Mamy dwieście tysięcy złotych i tam wpłynęło siedemdziesiąt siedem wniosków, a więc sporo. Do dwudziestego siódmego kwietnia będzie też program małych grantów, które koordynuje Trafostacja Sztuki. Tutaj mamy pięćdziesiąt tysięcy złotych i na razie siedem wniosków. Mamy też organizacje pozarządowe, jest akcja N G O-sy dla Szczecina, Szczecin dla N G O sów, pula sto tysięcy, wpłynęło dwadzieścia dziewięć wniosków, czekamy na kolejne. Także jest działanie sektora trzeciego i program wsparcia doraźnego, tam trzy wnioski. Także tutaj też zachęcamy organizacje do sięgnięcia po to wsparcie. Jak wiemy, mamy już otwarte tereny zielone, także kąpieliska. Oczywiście nie możemy się kąpać jeszcze, bo po pierwsze jest za zimno, po drugie no nie ma na to zgody, natomiast są oczywiście dostępne dla spacerów, oprócz miejsc do grillowania, biwakowania i palenisk. Przypominam o tym, dlatego że taka chęć do pieczenia kiełbaski gdzieś tam może się pojawić, więc zachęcamy, żeby raczej z tego nie korzystać, gdyż Straż Miejska, Policja będzie, będą na tę sytuację reagowały. Jest też troszeczkę mniej rygorów, jeżeli chodzi o pogrzeby. Ceremonie w naszych kaplicach mogą się odbywać z około piętnastoma osobami już, a nie tylko pięcioma, więc, więc no jest to sytuacja troszeczkę łatwiejsza dla rodzin, które niestety spotyka ta tragiczna sytuacja związana ze śmiercią najbliższych. Trzy ekoporty działają w mieście, przypominam, bo zbliża się weekend, Arkońska, Leszczynowa i Taczaka. Jeżeli mamy jakieś odpady, nie wyrzucajmy ich do lasu, nie wyrzucajmy ich gdzieś na pola. Sam byłem świadkiem niedawno, że koło mnie ktoś zrzucił cały samochód różnego rodzaju gratów, więc unikajmy tego, jak widzimy, zawiadamiajmy odpowiednie służby. Można to odwieźć do ekoportu i to jest nieodpłatnie od mieszkańców Szczecina przyjmowane. Wracamy do ślubów. Pierwszy ślub już jutro. Oczywiście ograniczona grupa do nowożeńców, świadków i kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Kierownika poznamy po łańcuchu, bo też będzie miał maseczkę na twarzy. I nowożeńcom też przypominam, żeby sprawdzili przed tym aktem podpisania, czy na pewno pod tą maską jest właściwa osoba, z którą chcą zawrzeć związek małżeński. Mamy taki projekt Szczecińska Domówka. To jest animowanie czasu online dla najmłodszych.
To są warsztaty w formie krótkich filmów dla mniejszych i większych naszych pociech. Wszystkie te materiały są dostępne na profilu facebookowym Żeglugi Szczecińskiej. Żegluga to koordynuje. W ten projekt zaangażowani są szczecińscy animatorzy i artyści. Zapraszamy na tę stronę i również artystów i animatorów do wsparcia tego projektu. Jeżeli chodzi o obsługę w urzędzie, to oczywiście zachęcamy do korzystania z internetu, z poczty elektronicznej, ale także można wrzucać wnioski i dokumenty w odpowiednich kopertach, oczywiście do urny, która tutaj w wejściu urzędu się znajduje, a także w naszej filii. Bezpośredni kontakt z interesantami zawsze po uprzednim umówieniu się. Przypominam też, że jeżeli chodzi o nasze samochody, że pozwolenia czasowe i tablice rejestracyjne zachowują ważność do czternastu dni od odwołania stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii. Więc mamy na to jeszcze czas, proszę się nie obawiać, jeżeli komuś minął ten termin, to będzie miał dwa tygodnie od zakończenia tego, tego stanu. Szczegółowy poradnik, jak załatwiać sprawę, znajdziecie na naszej stronie koronawirus kropka szczecin kropka e u i tam wszelkie informacje. Można też dzwonić, można też zadać pytanie mailem. Zachęcamy do tego wszystkim osobom, które mają pilną potrzebę załatwienia różnych spraw. Na pewno te sprawy w urzędzie załatwimy. Mamy też apele o wsparcie i życzliwość. Fundacja Anioły Lubią Żywioły oraz Zachodnia Grupa Medyczna zwracają się z prośbą o przekazywanie masek, takich pełnych masek do nurkowania. Więc jeżeli macie takie maski, jesteście gotowi się z nimi rozstać w szlachetnym celu, będą one po odpowiednim przerobieniu mogły stanowić dobre zabezpieczenie dla pracowników służby zdrowia, więc wchodźcie na stronę Fundacji Anioły Lubią Żywioły, tam będą informacje i można te maseczki, te maski przekazać. Na pewno będą służyły w dobrym celu. Jeżeli spotkacie w sklepach lub w aptece wolontariusza działającego w ramach akcji Szczecin Pomaga, puśćcie go w kolejce, żeby ułatwić mu pracę. Pamiętajmy też o życzliwości dla pracowników służby zdrowia. Też jeżeli można, puszczajmy ich w kolejce do sklepu. Wiem, że niektóre sklepy same piszą na drzwiach o tym, że pracownicy służby zdrowia są bez kolejki obsługiwani, więc myślę, że taka życzliwość jest bardzo ważna. Oklaski są ważne, ale też taka praktyczna pomoc dla tego, tych medyków, którzy rzeczywiście są w tej chwili na pierwszej linii walki z koronawirusem. Tyle informacji wstępnych, a teraz przejdziemy do Pytań i odpowiedzi. Pani Lilianna pyta, dlaczego nie dezynfekujemy przystanków i ulic. Proszę Państwa, dezynfekujemy te wszystkie punkty i miejsca, w których możemy się bezpośrednio stykać z wirusem, a więc uchwyty, poręcze, klamki. Staramy się zabezpieczyć wszędzie, jeśli wejdziecie do urzędu, można przy każdym wejściu czy do biura obsługi interesantów zdezynfekować sobie ręce. Komunikacja publiczna też jest dezynfekowana, dezynfekujemy toalety i tak dalej. To wszystko jest robione. Natomiast nie ma takich zaleceń, aby, czy konieczności, żeby dezynfekować chodniki, przystanki. No, jednak nie dotykamy rękoma chodników, nie dotykamy przystanków, nie ma takiej konieczności, więc ryzyko zarażenia w ten sposób jest bardzo, bardzo niewielkie i byłaby to kosztowna operacja, musielibyśmy to wykonywać nie raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie, tylko dwa, trzy razy dziennie. Tych przystanków jest tysiąc dwieście w Szczecinie. To jest ogromny wysiłek organizacyjny, ogromny wysiłek finansowy, efektywność tego jest naprawdę niewielka, więc skupiamy się na tych wszystkich miejscach, gdzie ten kontakt z wirusem jest bardziej realny niż ten na, na, na chodniku. Myślę, że wszyscy poruszamy się w maseczkach, w rękawiczkach, więc ryzyko jest tutaj niewielkie. Pani Joanna pisze, prosimy o zniesienie obowiązkowej kwarantanny dla pracowników przygranicznych. Pani Joanno, no to jest ważki temat, zresztą dziś protest w tej sprawie po obu stronach granicy. Apelujemy do rządu, żeby wprowadził tutaj specjalne rozwiązania dla osób pracujących po obu stronach granicy. Dotyka to wielu podmiotów, wielu osób. To jest dla wielu dramat życiowy wręcz, więc mam nadzieję, że za parę dni być może rząd znajdzie rozwiązania. Te decyzje niestety nie leżą w naszych rękach, ale dopingujemy i będziemy apelowali o to, żeby takie rozwiązania były tutaj właśnie w Szczecinie, szczególnie jest to ważne, były wprowadzone. Bardzo proszę o kolejne pytanie. Pan Artur pyta, czy rozważa jest obniżka czynszu w T B S-ach, który i tak jest bardzo wysoki. Panie Arturze, już parokrotnie o tym mówiłem. Jeżeli mamy problem z płaceniem czynszu, wystarczy zwrócić się z wnioskiem do T B S-u. W zależności od sytuacji danej osoby czynsz będzie zawieszony, a może być też umorzony. Natomiast nie wprowadzamy generalnej zasady, dlatego że ten kryzys nie wszystkich dotyka w jednakowy sposób. Część osób otrzymuje wynagrodzenia, część osób normalnie pracuje, a część rzeczywiście jest w dramatycznej sytuacji. Więc pomagamy tym, którzy są w dramatycznej sytuacji, natomiast ci, którzy pracują, ponoszą koszty, dlatego że my też musimy ponosić jako miasto wszystkie koszty związane z dezynfekcją, z wywozem śmieci, opłatami za wodę i tak dalej, i tak dalej.
Z tego obowiązku nikt nas nie zwolni. Nie mamy niestety jako miasto Narodowego Banku Polskiego, który by nam drukował miliardy złotych i dostarczał nam tutaj w odpowiednio opakowane. Wszystko to, co wydajemy na funkcjonowanie miasta, pochodzi z waszych, drodzy mieszkańcy Szczecina, opłat, podatków, waszych pitów i tylko tymi pieniędzmi dysponujemy. Jeżeli ich nie będziemy w ogóle mieli, no to wówczas nie będziemy mogli realizować naszych zobowiązań. Już dziś szacujemy straty budżetu miasta Szczecina. Jeżeli ta pandemia zakończy się do końca czerwca, to będą straty około stu sześćdziesięciu milionów złotych, środków, które nie wpłyną do budżetu Szczecina, więc to są naprawdę bardzo poważne kwoty. Kolejne pytanie też pani Izabeli związane z pracownikami transgranicznymi. Potwierdzam, że nie mam żadnej wiedzy o złagodzeniu tych rygorów, natomiast wiem o tym, że coraz więcej sygnałów do rządu trafia w tej materii i być może będzie to przy kolejnej, przy kolejnej liberalizacji obostrzeń będzie to wzięte pod uwagę. Taką mam nadzieję, bo szczególnie, tak jak mówię, w Szczecinie jest to istotne. Pan Bartosz pisze. Dzień dobry, co z rodzicami, którzy nie pracują, bo muszą zająć się małym dzieckiem? Czy zasiłek zostaje przedłużony? No z tego co wiem, to zasiłek do ośmiu lat jest przedłużany cały czas, więc te środki osoby będą otrzymywały. Oczywiście mamy świadomość, że no dobrze by było przynajmniej częściowo w ramach, w ramach tego schodzenia z obostrzeń uruchamiać żłobki, przedszkola, szczególnie dla tych osób, które no, muszą pracować, ponieważ są to funkc- lekarze, funkcjonariusze policji, straży miejskiej. Tak w niektórych krajach się dzieje, więc myślę, że być może też i to się wydarzy w, w Polsce. Na razie niestety yy, yy, musimy, musimy pozostać i opiekować się sami tymi dziećmi. Pan Marcin pisze, witam panie prezydencie, od kiedy będzie można umyć samochód na myjce? Panie Marcinie, no, uważam, że jeśli ma pan brudny samochód i stanowi to w jakiejś mierze zagrożenie również dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, bo samochody powinny być w miarę czyste, no to oczywiście może pan samochód umyć. I tutaj nie powinno być problemów. Zrobiły się afery, ponieważ w paru miejscach policja w Polsce karała za mycie. Ja nie słyszałem, że w Szczecinie taka sytuacja miała miejsce. Pamiętajmy o tym, że mycie samochodu to jest w jakimś mierze też dezynfekcja tego, tego auta, jego płukanie z zewnątrz, więc, więc no, przecież mógł samochód stać przy karetce, do której akurat był pakowany chory czy osoba zaraż- zarażona koronawirusem, więc miejmy świadomość, że takie sytuacje też mogą mieć miejsce. Więc co do zasady mycie nie jest, nie jest zabronione, natomiast oczywiście trzeba przestrzegać reguł, a więc mieć rękawiczki, mieć maseczkę na twarzy, nie kontaktować się z innymi użytkownikami myjni. Myślę, że wtedy policja nie będzie robiła nam z tego powodu żadnych problemów. Pan Sławek pisze: witam panie prezydencie, czy mogę z rodziną wybrać się na plażę nad zachodniopomorskie morze, spędzić chwilę z dala od ludzi? Mam nadzieję, że policja podczas kontroli nie będzie miała zastrzeżeń. Dziękuję. Panie Sławku, spacery są dopuszczone, natomiast jak policja potraktuje przemieszczanie się ze Szczecina nad morze, za to niestety nie mogę odpowiadać, więc to jest pana, pana ryzyko, czy w razie zatrzymania przez patrol policji będzie pan w stanie uzasadnić konieczność tego przejazdu. Zalecałbym raczej spacer nad jeziorem Dąbie czy na Głębokim, ponieważ lasy są otwarte, więc jeśli nie biwakujemy, to, to taki spacer jest jak najbardziej zasadny. Przy czym czym bardziej wejdziemy w las, być może będzie mniej ludzi, więc będzie po prostu bezpiecznie. Pan Dariusz pisze, czy w urzędzie pomyślano o zmianie sposobu naliczenia opłaty za śmieci, bo jest od wody. Im więcej się myjemy, tym więcej płacimy za śmieci. A mycie staje się coraz bardziej popularne. Panie Dariuszu, myślę, że myjemy się tyle, ile potrzebujemy rzeczywiście. E, oczywiście to oznacza powiązanie, powiązanie z opłatą za śmieci, za wywóz odpadów. Taki system przyjęliśmy w mieście. Jest on dużo bardziej efektywny niż od liczby mieszkańców, ponieważ te dane co do liczby mieszkańców no, bywają różnie podawane. Jedni traktują to bardzo poważnie, inni z pewnym przymrużeniem oka. Takie mamy doświadczenia z Polski, dlatego ten czynnik liczenia od wody jest w miarę racjonalny. Szacujemy, że około trzech do czterech metrów sześciennych zużywa wody każdy mieszkaniec Szczecina na cele bytowe każdego miesiąca i to mniej więcej tak jest, tak jest policzone, więc nie planujemy zmieniać tego. Jeżeli natomiast ktoś używa wody do podlewania ogrodu i ma oddzielny licznik, wówczas ta woda nie jest liczona do tej zużytej w związku i powiązanej z wywozem odpadów, a tym bardziej, że w domach jednorodzinnych też mamy taką oto sytuację, że ta opłata jest naliczana od gospodarstwa domowego, więc tutaj nikt nic nie zmieniamy. Kolejna osoba, pani Agnieszka, pisze, do kiedy granice będą zamknięte? No właśnie, myślę, że to potrwa jeszcze dość długo. Na razie walczymy o to, żeby ten ruch transgraniczny był puszczony, mały ruch, natomiast na pewno podróżowanie w celach turystycznych, no myślę, że nie będzie możliwe przynajmniej do, do, do końca, do końca maja, jak nie do końca czerwca. Więc może na wakacje ta sytuacja się zmieni i wtedy będziemy mogli rzeczywiście się poruszać.
Dzień dobry. Jakie kroki podejmuje miasto w związku z przeciwdziałaniem suszy? Czy miasto jest przygotowane na walki z pożarami w regionie? Czy podjęte zostały rozmowy ze stroną niemiecką w tej sprawie? Pyta o to Młodzieżowy Strajk Klimatyczny Szczecin. Moi drodzy, więc jeżeli chodzi o miasto, bo za to odpowiadamy, jeżeli chodzi o to, co się dzieje poza terenem Szczecina, to tutaj inne służby tą sytuację monitorują. My oczywiście monitorujemy lasy miejskie, mamy trochę monitoringu też tam, więc będziemy się starali tym sytuacjom ryzykownym przeciwdziałać. Natomiast jeżeli chodzi o rośliny w mieście, to rozpoczynamy proces związany z przygotowaniem do ich nawadniania. Są takie systemy związane z obudowaniem specjalnymi workami drzew w mieście, żeby one były w odpowiedni sposób nawilżane. Będziemy też podlewali część skwerów, tych rabat kwiatowych, które są tutaj w mieście w różnych miejscach usytuowane, więc takie działania będą, będą podejmowane. Postaramy się też zadbać o te najcenniejsze drzewa w sposób szczególny, które są szczególnie pomnikami przyrody w Szczecinie, więc taki plan działania jest, jest przygotowywany. Oczywiście jeżeli chodzi o stronę rolniczą, no to rolników mamy niewielu w Szczecinie, więc, więc myślę, że tutaj te elementy, które są przygotowane dla rolników przez Ministerstwo Rolnictwa, też te osoby będą mogły z tego skorzystać. Pan Andrzej pyta, czy miasto robi cokolwiek dla osób spoza miasta, a pracujących w Szczecinie? Koleje regionalne zawiesiły wiele ważnych, wa- ważnych kursów. Kończąc pracę o dwudziestej drugiej nie można dostać się na przykład do Stargardu. Koledzy z niemieckiego pogranicza nie mogą przekroczyć granicy, wkrótce skończą się urlopy i stracą pracę, bo się w niej nie stawią. Przecież Unia Europejska zapewnia swobodny przepływ ludzi w ramach jej granic. Bezwarunkowe zamknięcie granic to bezprawie. No właśnie, kolejny głos w tej sprawie widzę, że on budzi naprawdę duże, duże emocje. Zgadzam się, takich sygnałów naprawdę bardzo wiele do nas dociera, więc staramy się je przekazywać, przekazywać dalej. No niestety nie zorganizujemy transportu publicznego poza granicę Szczecina. To już jest w gestii samorządu województwa, koleje regionalne, więc te połączenia do Stargardu, do czasu, gdy nie ma kolei metropolitalnej tak zwanej, za którą będziemy w części ponosić odpowiedzialność, no to to niestety jest, jest poza nami. Ale będziemy, będę zwracał panu marszałkowi uwagę na to, że być może, żeby przynajmniej na tych kluczowych kierunkach w ramach obszaru metropolitalnego te pociągi kursowały według starego rozkładu jednak, a nie zmienionego. Pani Danuta pisze: dzień dobry, może coś przegapiłam, bo spóźniłam się chwilę. Co z przekazywaniem danych, naszych danych Poczcie Polskiej? Czy są już decyzje? Pani Danuto, nie przekazujemy żadnych danych, dopóki nie jesteśmy pewni co do tego, że to przekazanie jest zgodne z prawem, bo Oczywiście pocztę obowiązują pewne regulacje i może się powoływać na stanowisko premiera, natomiast my też ponosimy jako urzędnicy określoną odpowiedzialność i musimy być pewni, że to, co robimy, jest zgodne z przepisami, dlatego dopóki tego nie wyjaśnimy w sposób niebudzący, przynajmniej w naszym odczuciu wątpliwości, to, to takich danych poczcie nie będziemy przekazywać. Pan Józef pisze, czy miejskie inwestycje będą kontynuowane? Tak, panie Józefie, będą kontynuowane. Te, które są w toku, wszystkie się dzieją w niezłym tempie. Jeżeli są jakiekolwiek w tej chwili opóźnienia, to one wynikają czasem z braku dostaw towarów, które powinny, jakichś szczególnych, które powinny do nas trafić spoza granic Polski, ale nie, nie mam sygnału, żeby to były poważne zakłócenia. Oczywiście co do nowych przetargów, one też są wdrażane w tej chwili, natomiast oczywiście będziemy na jesieni analizowali, czy nas na wszystkie rzeczy, które są w planach, stać, ponieważ tak jak powiedziałem na początku, ten ubytek rzędu stu pięćdziesięciu paru milionów złotych z całą pewnością w budżecie Szczecina w tym roku się pojawi, a jest to bardzo znacząca kwota. Pan Andrzej Dudek, kiedy fizycznie można będzie załatwić sprawę w urzędzie na Prawobrzeżu? Z tego co wiem, to obowiązują zasady podobne jak tutaj w urzędzie, po tej stronie miasta, więc jeżeli umówimy się telefonicznie czy za pomocą maila, to te sprawy można załatwiać, natomiast oczywiście dokumenty można też wrzucać do specjalnej urny. Pod-, podobne rozwiązania są tutaj i właśnie na Prawobrzeżu. Dziękuję Wam wszystkim za te dzisiejsze pytania. Mam nadzieję, że chociaż w części udało mi się ten głód informacji zaspokoić. Życzę wszystkim udanego weekendu. Przypominam, że w przyszłym tygodniu nie będziemy się spotykać codziennie, ale znów na, na, na czacie. Mamy we wtorek sesję Rady Miasta, więc tutaj być może wprowadzimy pewną, pewną korektę i nie będzie to wtorek i piątek, ale o tym, o tym za chwilę, za chwilę Was poinformujemy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.